Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki.
Cześć, tu syntetyczny Krzysztof. Zastępuję prawdziwego Krzysztofa, któremu bardzo popsuł się głos. Wróci do nas za jakiś czas. A teraz do rzeczy. Podcast Biznesu Bez Stresu, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odcinek sto czterdziesty czwarty. Obsługa klienta, głupcze. Patroni Biznesu Bez Stresu, a w szczególności patroni głosu Biznesu Bez Stresu wiedzą, że od pewnego czasu pod kierunkiem fachowców pracuję nad optymalizacją działania moich strun głosowych. Co dwa tygodnie spotykam się z logopedą, żeby ocenił moje postępy i zaplanował kolejny zestaw ćwiczeń. Po wizycie idę do rejestracji i rezerwuję termin następnego spotkania. Ostatnio jednak nie zarezerwowałem. Dlaczego? Dlatego, że w rejestracji nie było żywej duszy. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Nic nie będzie. Nie wiem, czy się jeszcze tam pojawię. W międzyczasie zaopatrzyłem się w kilka książek opisujących anatomię narządu głosu oraz zawierających podobne zestawy ćwiczeń. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że książki nie dadzą mi informacji zwrotnej, czy dobrze wykonuję poszczególne czynności, ale jestem już w stanie sam wyłapywać wiele błędów i je korygować. Możesz powiedzieć, że marudzę, że przecież mogę zadzwonić i zapisać się na kolejną wizytę. Pewnie, że mogę, ale nie w tym rzecz. Chciałem Ci pokazać mechanizm tracenia klientów przez firmy. Szybka i kompetentna obsługa stała się obecnie najważniejszym atrybutem biznesu, który chce odnieść sukces. Klient jest dziś niecierpliwy. Nie chce czekać, aż pani w rejestracji zje kanapkę na zapleczu, nie chce czekać na odpowiedź mailem za około kilka dni, autentyk, i nie chce przez dwadzieścia jeden minut wysłuchiwać tej samej melodyjki przeplatanej komunikatem, przepraszamy, wszyscy nasi konsultanci są w tej chwili zajęci, jesteś pierwszy w kolejce, też autentyk. Są firmy, które zrozumiały, że dobry kontakt z nabywcą buduje wzajemne zaufanie i działa znacznie lepiej od nachalnego marketingu. Przykłady: Amazon, Basecamp, WordPress, a z polskich firm Zenbox i Orange Flex. Ich działy obsługi klienta błyskawicznie odpowiadają na pytania i nie są to odpowiedzi ogólnikowe, tylko konkretne, dotyczące danej sprawy. Osoba, z którą rozmawiasz, przedstawia się i robi wszystko, żeby rozwiązać twój problem, a nie jak najszybciej cię spławić. A jak jest w twojej firmie? Czy łatwo jest zadać wam pytanie? Jeśli tak, to czy ktoś czyta to pytanie ze zrozumieniem? A kiedy już przeczyta, to czy jest szczerze zainteresowany załatwieniem sprawy, czy tylko pozbyciem się natręta? Zastanów się nad tym, bo od dobrej obsługi klienta zależy przetrwanie twojej firmy i jej szansa na zwycięstwo w twardej walce konkurencyjnej. Powodzenia!